Witam serdecznie, ja nazywam się Ewa Chłopska-Wasielewska. Dzisiaj moim i Państwa gościem w Kutnowskim Studiu Samorządowym będzie zastępca prezydenta miasta Kutna, pan Jacek Boczkaja.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie. Niestety w ostatnim czasie trochę brakło miejsca w mediach, może trochę czasu na to, żeby chwalić się. Chwalić się tym, że Kutno się zmienia, że różne rzeczy się dzieją i mowa o inwestycjach. O tym chciałabym dzisiaj porozmawiać. Pierwsze pytanie. Panie prezydencie, jaki jest stan realizacji inwestycji? W tym tutaj chcę się też odnieść do tych, które najbardziej są widoczne dla mieszkańców w centrum miasta.
No, to jeżeli je widać, to znaczy, że coś się dzieje, prawda? Oczywiście to powoduje pewne reperkusje, no bo chociażby głównie takie problemy komunikacyjne są związane z remontem Placu Wolności, czy może remontem Placu Wolności, Rynku Zduńskiego i w sumie pięciu ulic, które są przy okazji remontowane. No bo to jest jednak centrum miasta, ludzie tam mieszkają, załatwiają różne sprawy, no więc są pewne trudności, które raz są większe, raz mniejsze, w zależności od tego, jaka organizacja ruchu na danym etapie inwestycji musi być zrobiona. Ale to wszystko idzie, chociaż oczywiście jest opóźnione. Opóźnione jest przez, przez po pierwsze to, co było już wcześniej, poprzez konieczność wykonania prac archeologicznych, no ale to już jakby było w zeszłym roku, a na teraz mamy związane z kowidem. Największym problemem obecnie jest dobór kamienia na płytę Placu Wolności. Ja już dzisiaj wspominałem, że miał tutaj być marmur, granit, przepraszam, sprowadzany z Chin. No tak to się nieszczęśliwie złożyło, że w okolicach no już słynnego miasta Wuhan, więc te kopalnie nadal nie dostarczają tego, tego kamienia, a yy, o jakich ilościach mówimy, bo to jest może takie istotne. Jeżeli mówimy o, całej, o całym Placu Wolności, to w przeliczeniu na kontenery to jest osiemdziesiąt kontenerów. Jeżeli ktoś wie, jak wygląda kontener taki do przewozu kolejowego, no sobie potrafi wyobrazić, jaka masa tego towaru musi być, bo to przecież jest bardzo ciężki towar sprowadzona. No w związku z tym wykonawca, nie mogąc zabezpieczyć tego, tego, tego kamienia z Chin, rozmawiamy w tej chwili na temat zamiany tego kamienia na kamień z Portugalii, który też ma taką barwę y, trochę zbliżoną, bo była rozważana opcja y, granitu z na, naszego ze Strzegomia, ale on jest taki, taki szary. Chcieliśmy jednak, żeby to było bardziej ocieplone, jak było w pierwotnej wersji za, za, zatwierdzone przez i projektantów, i przez służby konserwatorskie. No i taki kamień z Portugalii jest. Wystąpiliśmy o zgodę na zamianę do Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Czekamy na taką zgodę. No, mam nadzieję, że wszystko się potoczy nam, jakbyśmy chcieli. No i będziemy wtedy rozmawiali jeszcze z wykonawcą na temat sprowadzenia tego, tego kamienia właśnie z Portugalii. Ale jak gdyby to są te problemy, które rozwiązujemy na bieżąco. Prace idą, idą pełną parą. Będziemy niebawem już poszczególne ulice otwierać. Pierwsza to będzie ulica Zduńska, no i potem następna, w zależności od tego, jak te prace tam będą postępować. A na samym placu, no to widać, że bryłę widać, widać budynki, które tam będą. Obecnie są robione prace związane z całą instalacją fontan, wody, bo to będzie taki, oprócz spływającej wody po jednej ze ścian, to będą oczywiście fontanny, różne oczka wodne, czy na rynku zduńskim. To, to wszystko trwa, związane z nawierzchniami, praca jest duża.
To y, tutaj mamy plac, a inne inwestycje.
No inne też trwają. Też to widać chociażby, ja tę budowę obserwuję z okna swojego gabinetu. To jest oczywiście przebudowa czy rewaloryzacja w zasadzie całego kompleksu pałacowo-ratuszowego, czyli no mówiąc popularnie Pałac Saski, no bo przecież to nie tylko jest Pałac Saski, to jest również, jak widać, przebudowa ratusza, czyli no to, tego, tego budynku, gdzie dzisiaj mieści się muzeum, to chociażby widać, że, że nie ma zegara, tak, który już <laughs> jakiś czas jest w renowacji, ale on niebawem będzie założony i będzie cieszył oko i pokazywał czas mieszkańcom Kutna. W samej wieży ratuszowej były wymieniane podłogi, ściany. No w tej chwili są tam składane instalacje teletechniczne, elektryczne i tak dalej. W części zaś ta, która była dobudowywana, bo to są dwie części, jedna od strony zachodniej, gdzie będzie pawilon wystawienniczy dotyczący historii miasta, to jest on postawiony, widać go. Tak samo ten, tak jak my to nazywamy, łącznik północny, gdzie ma być, jak nazywają koledzy z Muzeum, Napoleoński, bo tam planowana jest wystawa dotycząca między innymi Napoleona. Jest zrobiony, trwają prace takie wykończeniowe. No i oczywiście sama bryła Pałacu Saskiego, który od strony zachodniej widać, że ten, te, te elementy szachulcowe są postawione, wypełniane są cegłą w tej chwili. Trwają oczywiście prace konserwatorskie związane z odsalaniem, z odgrzybianiem tych elementów, które chcemy jeszcze odzyskać. Nieruszona jest ta część tutaj od strony Placu Piłsudskiego. Jeszcze nie ma decyzji dotyczącej sposobu odbudowy. No to nie jest taka budowa, gdzie się stawia, prawda, cztery ściany i dom jest gotowy. To wszystko jest pod opieką konserwatorską. To, co się da, chcemy odzyskać, bo to aby ta najwięcej tej materii zabytkowej pozostało. No i teraz jeszcze do końca nie jest sprecyzowane, nie ma decyzji dotyczącej, czy rozbieramy też tę część i elementy, które się da, zostają, czy będziemy się starać utrzymać tę konstrukcję, która jest i jak gdyby wypełniać ją treścią. Sądzę, że skończy się to jednak rozbiórką. Myślę, że w niedalekiej przyszłości zapadną ostateczne decyzje. Także widać, jakie to jest skomplikowane, ile to wymaga prac, ekspertyz, różnych ekspertów z różnych, z różnych dziedzin. No, co się gdzieś tam tkniemy, to w projekcie jest, że to będzie robione tak, tak lub tak, w zależności od tego, co nam się wyłoni. No więc są to bardzo skomplikowane rzeczy, no ale mam nadzieję, że jeszcze trochę cierpliwości i będzie cieszył już. Nowa bryła będzie.
Czyli większych zakłóceń tutaj nie ma.
W realizacji.
Są cały czas, no ale już nie mówmy o tych zakłóceniach.
Są.
Cieszmy się rzeczami dobrymi, które, mam nadzieję, wyła- wyłaniają się pomału tutaj z tego niebytu, tak to nazwijmy.
Właśnie, i to jest piękne nawiązanie do tego, o czym teraz się pochwalimy, bo pan prezydent wspomniał, że tak trochę przeszło bez echa. Autobusy to też inwestycja ogromna.
No, no tak. To jest ogromna inwestycja, bo to jest w zasadzie inwestycja dotycząca jak gdyby w ogóle poprawy stanu komunikacji miejskiej, bo to są nie tylko autobusy, ale oczywiście one są jednym z takich elementów najbardziej widocznych, bo mówimy tutaj o autobusach elektrycznych, które zostały, przyjechały do Kutna, są nazwane imieniami, imionami, przepraszam, obywateli dla miasta zasłużonymi. Jest to sześć elektrobusów. Poza tym przecież były, są robione stacje ładowania, jedna przy dworcu, druga na pętli na Batorego. Zmienił się w międzyczasie cały, cała baza M Z K. Została tam też pobudowana stacja ładowania autobusów elektrycznych, ale też widać nowe budynki, które tam powstały, nowy plac, myjnia dla autobusów, czy wyposażenie warsztatów. To wszystko zostało odnowione, zmienione i ma służyć obywatelom. A oprócz tego, to choć co trzeba widać, wszystkie wiaty w mieście, proszę zwrócić uwagę, są wiatami nowymi. pięćdziesiąt wiat w ramach projektu unijnego zostało robionych, resztę, bo w sumie to mamy około dziewięćdziesiąt wiat na terenie miasta, zostały zakupione już z środków miasta. One sukcesywnie były wymieniane na nowe wiaty, już w kolorach takich tych naszych różanych. Część tych wiat, tak jak było w projekcie, jest z wyświetlaczami, także no, ma to ułatwić e, komunikację mieszkańcom, ale także poprawić się głównie do poprawy komfortu, bo mówimy jeszcze chociażby o samym systemie zarządzania komunikacją miejską. Dzisiaj to siedzi tutaj kolega jeden z urzędników w urzędzie i on widzi, gdzie jaki autobus jest, tak? Czy się spóźnia, czy jedzie za szybko. To wszystko jest pod kontrolą. Każdy metr przejechanych jest rozliczony, bo to oczywiście no, jest to usługa zamawiana przez miasto, no więc tutaj musimy dbać o ten pieniądz, żeby był wydawany jak najbardziej racjonalnie.
Czy ta inwestycja jest już zakończona?
Tak, mamy to praktycznie projekt zakończony, chociaż jeszcze nie rozliczony. Autobusy elektryczne, tak jak powiedziałem, są. No, chcielibyśmy, żeby...
Powiedzmy głośno, że jesteśmy jedynym miastem.
Tak, oczywiście, to trzeba się chwalić i cieszę się, że Pani o tym przypomina. Jesteśmy jedynym miastem w województwie łódzkim, który ma w pełni autobusy elektryczne, bo częściowo, często to są jakieś hybrydy, jakieś takie różne, różne kombinacje. U nas są to autobusy stricte elektryczne, elektrobusy, które no, są najnowocześniejszym środkiem transportu i najbardziej ekologicznym. Co wiem, że pani redaktor jest mocno proekologiczna, pewnie panią cieszy.
Cieszy, cieszy. Cieszą też inne rzeczy, bo to również miasto to również małe inwestycje, typu budżet obywatelski, który jest realizowany w tle niestety epidemii.
Oczywiście. No niestety tak, bo zawsze, zawsze staraliśmy się promować, promować pomysłodawców, czyli chociażby gdy było otwarcie Jakiegoś, jakiegoś, jakiegoś wydarzenia związane z budżetem, no to zawsze był zapraszany pomysłodawca, wszyscy co byli zamieszani, że tak powiem, w ten proces twórczy. No i taka uroczystość była drobna otwarcia. No teraz co chociażby mamy plac zabaw przy ulicy Kopernika, tak? Plac zabaw przy przedszkolu na Wybickiego w siedemnastce. Mamy siłownie nowe tutaj na, na ulicy Krasińskiego. No są, bo zostały otwarte do użytku ostatniej soboty, jak gdyby dopuszczone przez, przez, przez decyzję naszego rządu, no ale to się odbyło tak trochę po cichu, a powinniśmy o tych dobrych rzeczach mówić, bo to przecież służy, służy zdrowiu naszym mieszkańców, także my się bardzo cieszymy, że te budżety funkcjonują, są to potrzebne rzeczy robione, które właśnie służą mieszkańcom, poprawie jakości życia.
Epidemia wpłynęła na budżet miasta, niestety, a jak wpłynęła na realizację remontów dróg, tych, które się odbywały, tych, które miały się odbyć, a być może się nie odbędą?
No być może się nie odbędą. No, wiem, że pani rozmawiała z panem prezydentem, już mówił o tych mniejszych wpływach do budżetu. Wiadomo, jak są mniejsze wpływy, no to muszą być mniejsze wydatki. Na czym jest najłatwiej oszczędzić? No, najczęściej oszczędza się na inwestycjach, bo to są rzeczy, które odłożone co prawda w czasie, ale mam nadzieję, że zostaną zrealizowane, a trudno jest chociażby oszczędzać na rzeczach, no nie wiem, no powiedzmy sobie pensjach dla nauczycieli, no bo tego się nie da zrobić. Więc te wydatki takie bieżące no, muszą być pokryte, a tutaj się nagle pojawiły wielkie wydatki, które były nieplanowane. Ja tak powiem, nie wiem, czy Państwo zdajecie sobie sprawę, że zakup różnych środków ochrony osobistej, czy to była maseczka dla emeryta wcześniej, czy, czy dla przedszkoli teraz uruchomionych, czy dla szkół, czy chociażby do obsługi urzędu, czy pomoc dla szpitala, czy dla policji, czy dla straży pożarnej, do tej pory miasto, to przecież to były nieplanowane wydatki, wydało na to pół miliona złotych. Także to są naprawdę ogromne, ogromne środki, które y, dzisiaj mamy połowę roku, a to przecież y, jak zostaną otwarte szkoły, no to zdajemy sobie sprawę, że tych środków trzeba będzie jeszcze dołożyć. Także te inwestycje, które zostały przytrzymane, chociaż te, które były planowane i przetargi były rozstrzygane, mówię tutaj o głównie ulicy Paderewskiego, trwa. Podpisaliśmy tę umowę, co prawda z pewnym opóźnieniem, bo też była duża niepewność co do, co do możliwości finansowych, czy nie trzeba będzie tego przesuwać, ale takie rzeczy jak no, chociażby kanalizacja deszczowa w ulicy Z H P na razie została wstrzymana. I zobaczymy, jakie będą wpływy do budżetu, jakie będą wydatki, które trzeba będzie ponosić, które były do tej pory nieplanowane i wtedy będziemy podejmować stosowne decyzje.
Na koniec zapytałam wszystkich panów prezydentów o to samo, zapytam więc tutaj i, i pana. Ciekawi jesteśmy pana oceny. Jaką ocenę wystawiłby pan jako gospodarz miastu, biorąc pod uwagę funkcjonowanie w czasach epidemii?
Hmm.
Zdaliśmy egzamin czy nie?
Uważam, że zdaliśmy, bo ja patrzę na to w sposób taki. Jeżeli cały czas liczba chociażby zakażonych u nas, zarażonych mieszkańców oscyluje w około dwudziestu osób, to widać, że yy, ludzie przestrzegali głównie zasad takich, które były, które były zalecane. Bo to, co ja... I przyznam się, że ja byłem mile zaskoczony, bo jednak no, Polacy mają trochę taką skłonność do lekkiej anarchii i obawiałem się, że nie będą przestrzegane te reżimy sanitarne. Na szczęście okazało się, że ludzie się zachowują w sposób bardzo odpowiedzialny. Nie? Także to jest okej. No oczywiście to wszystko uległo wielkiemu przewartościowaniu, no bo jeżeli ktoś powie mi, że sześć miesięcy temu przypuszczał, że coś takiego się stanie, to się możemy tylko zacząć śmiać i powiedzieć, że opowiada głupoty, bo po prostu nikt tego nie przewidział. Nie? To trzeba się dostosowywać na, na bieżąco, z dnia na dzień. My codziennie też mamy chociażby w urzędzie naradę rano, patrzymy, co się dzieje, jakie przedsięwzięcia należy robić. No przecież coś takiego, że urząd będzie zamknięty dla obsługi interesantów przez prawie dwa miesiące, no to nijak mi się w głowie nie mieściło. No ale musieliśmy z tym jakoś sobie poradzić, czy, czy z tego, że dzieci po prostu uczone zdalnie. No, nikt tego przewidzieć nie mógł, ale wydaje mi się, że to ten egzamin miasto jako miasto, a zwłaszcza mieszkańcy, bo tutaj to, to trzeba tak na to patrzeć, zdali w sposób bardzo dobry.
Na piątkę.
Na piątkę z plusem, rzekłbym.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
A Państwa zapraszam na kolejne Kutnowskie Studio Samorządowe.